Hej, cześć, jestem Haksiu, witam was też w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam 5 porad, jak zrobić dobry serwer Discord. Jeszcze tylko zanim zaczniemy, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję razem z dzwoneczkiem oraz napiszcie w komentarzu pomysł na kolejny odcinek. Oczywiście, jeżeli też chcielibyście zostać wspierającym kanału, no to zapraszam, taki niebieski przycisk koło subskrypcji, klikacie, jest oczywiście dobrowolny, do niczego was tutaj nie zmuszam, chcecie to wesprzyjcie, będę wam bardzo, bardzo wdzięczny. Bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Pierwsza porada ogólnie jest dla osób takich, które dopiero zaczynają jakby tworzyć serwer Discord. Jest to bardzo ważna rzecz, żebyście ogarnęli sobie permisje, szczególnie takie, jak sobie na przykład wejdziemy tutaj w edytuj kanał, uprawnienia, weźmy na przykład dla gracza. Pamiętajcie, żeby wyłączać zamieść wzmiankę everyone albo here oraz wszystkie role. To zawsze dawajcie sobie na krzyżyk, ponieważ jeżeli się wpisze na przykład @everyone na czacie, to każdy dostaje powiadomienie, każdy, kto jest na serwerze, a jednak nie chcielibyście, aby wasi użytkownicy dostawali ping, ponieważ jakaś randomowa osoba weszła na serwer i zaczęła właśnie tym spamić. Bo jednak, no nie oszukujmy się, to strasznie irytuje ludzi. Druga porada jest to taka, aby przy nazwach kanału dodać jakieś emotki, jakieś różne znaki, tak jak właśnie widzicie w tym przypadku, czyli emotka w środku, jakieś znaczniki tutaj są, no i jest napisana nazwa kanału. To tak naprawdę była druga porada, lecimy do kolejnej. A więc trzecią poradą jest tutaj bardzo ważna porada, ponieważ ostatnio zauważyłem, że coraz więcej serwerów dodaje jakieś własne czcionki, które tak naprawdę no nie wyglądają w ogóle, nie da się jej odczytać, bo co z tego, że właściciel, który stworzył serwer, będzie to fajnie wszystko widział, jeżeli użytkownicy, którzy na przykład nie mają danej czcionki na komputerze, albo po prostu jest to czcionka inaczej wyświetlana u nich, nie będą się po prostu mogli odczytać, no i tak naprawdę no to co, wyjdą z serwera, ponieważ nie wiedzą, gdzie są jakie kanały. Więc to też bardzo ważna sprawa, najlepiej zostawić standardowe, takie jak tutaj są właśnie na Discordzie ustawiane. No i tyle, lecimy z czwartą poradą. A więc czwartą poradą jest to porada taka, żebyście po prostu nie zapraszali, nie dodawali na serwer nie wiadomo ilu botów. Po prostu dodajcie te najpotrzebniejsze, a nie róbcie tak, że dodajecie 15-20 botów, bo to jest tak naprawdę zbędne. Ja samemu mam dwa serwery, po jeden ma prawie 700 osób, drugi ma prawie 500. Na tych serwerach tak naprawdę mam tylko 4 albo 5 botów i to mi wystarcza tak naprawdę. Jeżeli umiecie dobrze skonfigurować boty, to tak naprawdę i 3 wystarczą. A jeżeli nie wiecie, jak skonfigurować boty, to zapraszam do przeglądnięcia mojego kanału. Tam tak naprawdę jest masa poradników do różnych botów. Piątą i ostatnią poradą jest to zrobienie serwera kreatywnego. Jeżeli jest to wasz pierwszy serwer, to zróbcie jakieś sobie community czy serwer gaming. Po prostu taki, żebyście po prostu jakby weszli w tą fazę tworzenia serwerów, robienia tego wszystkiego i gdy już będziecie pewnie robić te wszystkie serwery, zróbcie serwer kreatywny, czyli po prostu wymyślcie jakiś kreatywny pomysł, w sensie taki, że albo danego typu serwera jest mało na Discordzie, albo w ogóle takiego nie ma.
Jest to dosyć trudne, natomiast jeżeli tak naprawdę poszukacie, przejrzycie wszystkie serwery, to znajdziecie odpowiedni. No i to tak naprawdę było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście kolejną część z tego, bo ja tak naprawdę mogę nagrać, jeżeli będziecie chcieli, jeżeli zobaczę, że chcecie łapkami w górę, czy w komentarzach napiszecie, to dla mnie nie ma problemu, tak naprawdę mogę i tak naprawdę kolejny odcinek wrzucić wtedy z tego. No ale tak jak mówię, łapeczki albo komentarze to obojętne mi, bylebym wiedział, że chcecie coś takiego. To były tak naprawdę, ten pierwszy odcinek tak naprawdę był taki totalnie podstawowy, no ale kolejny już wydaje mi się, że będą bardziej zaawansowane porady. No i co, to będzie tak naprawdę na tyle z tego odcinka, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, no i co, to będzie na tyle, trzymajcie się i do następnego, cześć!